Dzień dobry, witam Państwa ze słonecznego kurortu Zakopane. Znajduję się na Gubałówce, kilka metrów nad poziomem morza. Jest fantastyczna pogoda, słońce, po prostu temperatura nie daje nam tutaj odpocząć. Jest taki upał, jest taki upał, że po prostu lokalni mieszkańcy, proszę zobaczyć tutaj, nie wiedzą co zrobić. To jakiś debil, dobra, słuchaj. No, za mną panorama, ta fantastyczna, nie? Tam stoją koleżanki tutaj. Gdyby Państwo mogli być tutaj ze mną, by zobaczyli, że w taki upał nie da się dojrzeć nawet tego krzyżu na Giewoncie. Po prostu to jest masakra, nie? Gdyby było chociaż trochę chłodniej, chociaż tak z 25 stopni, byłoby dużo lepiej. Idziemy, podchodzimy do lokalnego mieszkańca tutaj. Nie wiemy, co zrobi, bo jest skołowany tą temperaturą wysoką, ale możliwe, że... Dzień dobry panu!
A ino ja witam was.
Jak pan reaguje na tak słoneczne pogody o tej porze roku?
Ino ja nie jest zadowolony, bo mnie łowiecki w los spierdoliły i ich nie mogę znaleźć.
To się łowiecki panu uciekły.
Ino ja, kutwa. Ino ja.
Lokalne zwierzęta również nie wiedzą, co się dzieje w takim upale. Błędnik im się pierdoli. <laughs> I poszły w las. Dla TVN'u z
Maciej Kurzajewski.
słonecznego Zakopanego, miejsca centralnego, w którym opala się cała Polska. Ja.